Ostrzeżenie. Wszystko, co dzisiaj słuchamy i oglądamy, pokazuje nam świat przez diabła oszukany. Ludzie osaczani przez strach swojej cielesności ograniczani są od danej im w Adamie wolności. Ludzie coraz bardziej zamknięci i odizolowani, do przyjęcia Antychrysta są przygotowywani, bo gdy się ujawni Syn wszelkiej niegodziwości, wszyscy będą skłonni poddać się Jego możności. Nas, trwających nieustannie w Jezusie Chrystusie, w miłości Bożej prawdy Duch do nieba niesie, napełnia nas objawieniem tego, co się teraz dzieje. Żyjemy dalej dla Boga i nikt z nas się nie chwieje. Wielu miłość oziębnie i pójdą za Antychrystem, gotowi klękać z podziwem dla diabła i syna jego. Zaczną nienawidzić trwających w Panu Jezusie, że nie idą jak oni za diabłem, by stracić swą duszę. Lecz my, którzy w Panu Jezusie wszystko już mamy, za nic swego w Nim miejsca zwiedzeniu nie oddamy. Naszą wieczną radością jest Chrystus prawdziwy, który nas zbawił, czyniąc z nas lud dla Boga gorliwy.